Dzień dobry. Kiedyś, jak byłam taką małą dziewczynką, to podobnie jak pewnie wiele małych dziewczynek, marzyłam, żeby spotkać swoją bratnią duszę. Czyli kogoś takiego, kto zawsze będzie mnie kochał, kto będzie mnie wspierał, kto będzie mnie akceptował taką, jaka jestem, kto będzie zawsze gotowy mnie wysłuchać. Kogoś takiego cudownego, kto nigdy mnie nie zostawi. I powiem wam, że naprawdę spędzałam bardzo wiele czasu nad rzeką Odrą, gdzie mieszkałam, patrząc w niebo, takie zachodzące słońce i marzyłam sobie, że pewnego dnia spotkam właśnie taką osobę. No i potem jeszcze jako mała dziewczynka, bo byłam dosyć kochliwa, więc pierwszą relację miłosną nawiązałam już w przedszkolu. No i okazało się, że niestety pomimo, że na początku wybranek wydawał się być taką rzeczywiście bratnią duszą i kimś z marzeń, no to po jakimś czasie okazało się, że jednak zamiast mi oddać swojego cukierka, woli tego cukierka zjeść sam. No nie bardzo mi się to spodobało i tak się zakończyła moja pierwsza miłość. No i potem, podobnie jak wiele kobiet, doświadczałam różnych relacji w życiu i odkryłam, że oczekiwanie od jednej osoby, żeby spełniła wszystkie nasze marzenia i żeby zawsze wiedziała, czego potrzebujemy i żeby była gotowa zawsze nas wysłuchać, doceniać i nie widziała w nas absolutnie nic wartego krytyki, no to jest dosyć nierealne. I to oczekiwanie właśnie od drugiej osoby, żeby zadbała o nas, to niestety jest powodem bardzo wielu cierpień w życiu. No ale ja wciąż miałam takie marzenie, że chciałabym doświadczyć takiej bezwarunkowej miłości. Wiecie, jak to jest. Niektórzy z nas w życiu od rodziców takiej miłości doświadczyli, inni doświadczyli miłości takiej trochę bardziej wymagającej, też pełnej takiego krytycznego spojrzenia. Więc tak się zastanawiałam, czy to rzeczywiście jest tak, że jeżeli ja mam takie marzenie, żeby doświadczyć w życiu takiej totalnie bezwarunkowej miłości, czy to jest nierealne? No i tak odkryłam, że taką bratnią duszę to ja mogę odnaleźć w sobie. I to przede wszystkim my sami dla siebie potrzebujemy być taką osobą, która będzie nas zawsze wspierać, która będzie zawsze po naszej stronie i która zamiast takiej krytycznej oceny nas będzie w taki właśnie mądry sposób, pełen akceptacji, doceniać wszystko to, kim jesteśmy.
W życiu budujemy takie trzy główne rodzaje relacji. Pierwsza relacja to jest relacja w ogóle ze światem zewnętrznym, czy nie wiem, możemy mieć na przykład relację z pracą, relację ze środowiskiem, w którym żyjemy, czy nawet relację z naszym psem czy kotem. Drugi rodzaj relacji, które budujemy, to są relacje z innymi ludźmi. Relacja z koleżanką, z mamą, z partnerem. I jest trzeci rodzaj relacji, który jest podstawą wszystkich innych relacji, czyli właśnie relacja z samym sobą. I ta relacja z samym sobą to jest taka najdłuższa w naszym życiu i najgłębsza relacja, którą nawiązujemy. I warto, żeby ta relacja z samym sobą była sycąca, ponieważ tylko wtedy, kiedy rzeczywiście sobie będziemy w stanie dać wystarczająco dużo miłości, to wtedy będziemy mieć tej miłości tak dużo, że będziemy też mogli jej dawać innym. I ta miłość do siebie jest właśnie podstawą wszystkich relacji, w które wchodzimy potem w naszym życiu. No to w takim razie powstaje pytanie, w jaki sposób zostać taką swoją bratnią duszą. I chcę się z wami podzielić, jak to zrobić krok po kroku i zwrócić uwagę na trzy takie rzeczy. Pierwsza rzecz, warto jest, żebyśmy traktowali siebie z miłością. Jak to odkryć? To znaczy, jak odkryć, jak my chcemy być traktowani? Najprościej możemy sobie wyobrazić, ja na przykład robię na takich warsztatach Codziennie Pewna Siebie, robię zazwyczaj z dziewczynami takie ćwiczenie, które polega na tym, żeby sobie pomyśleć, jak chcielibyśmy być wspierani przez innych. Nie? No i wiecie, i tam wypisujemy sobie różne rzeczy, które chcielibyśmy doświadczyć od innych. Na przykład, nie wiem, chciałabym być doceniana, nie? Albo chciałabym być słuchana, albo chciałabym, żeby mój partner, czy nie wiem, czy na przykład przyjaciółka, żeby z uważnością mnie słuchali, nie? No i teraz, jak już zrobimy sobie taką listę tego, jak chcemy być wspierane przez, czy wspierani przez innych, no to warto jest, kochani, popatrzeć sobie na tą listę, jak na taki list do samego siebie. Bo to, czego chcemy od innych właśnie, to jak chcemy, żeby inni nas wspierali, to, czego oczekujemy od innych, to bardzo często jest to, czego też potrzebujemy od siebie i co możemy sobie dać. No bo jeżeli ja na przykład potrzebuję od swojego szefa, żeby on mnie doceniał, no to czasami się zdarzy tak, że szef będzie mnie doceniał, no a czasami się zdarzy tak, że on nie będzie mnie doceniał. Ale czy pytanie, czy wtedy ja jestem skazana rzeczywiście na to, żeby żyć w poczuciu niedocenienia? Wcale nie. Dlatego, że mogę to właśnie to poczucie docenienia i tą wdzięczność mogę okazywać sobie sama.
Czyli podstawą właśnie tego bycia tą swoją bratnią duszą jest to, żebyśmy odkryli właśnie, w jaki sposób, czego potrzebujemy, w jaki sposób chcemy otrzymywać to wsparcie i żebyśmy wtedy zadbali o to, żeby przede wszystkim zacząć od siebie, czyli żeby samemu sobie to wsparcie właśnie w taki sposób dawać. Czyli to jest pierwsza rzecz. Była sobie taka kobietka w Indiach, to jest taka historia, którą kiedyś zasłyszałam, a potem szalenie mi się spodobała. To była taka historia właśnie o pewnej Kamali, takiej młodziutkiej dziewczynce, która przyszła do mistrza Siddharthy i powiedziała: mistrzu, ja bym tak bardzo chciała spotkać miłość. Mistrz tak patrzy, mówi, a jaką ty byś chciała tą miłość? No ja bym chciała kogoś takiego, kto by mnie tak doceniał, kto by mnie tak kochał całkiem bezwarunkowo. Kogoś takiego, kto będzie zawsze ze mną. No mistrz tak popatrzył, mówi, tutaj konkretne zamówienie, konkretne oczekiwania. <laughs> No mówi, to ja mam dla ciebie zadanie. Przyjmiesz zadanie? Kamala tutaj z całym gorącym, młodym sercem, pełnym pragnienia miłości, mówi, tak, przyjmę. No to twoje zadanie jest takie, żebyś teraz przez cały najbliższy rok traktowała siebie tak, jakbyś chciała, żeby traktował cię ten ukochany. No i Kamala przyjęła to zadanie, przez cały najbliższy rok traktowała siebie absolutnie jak najcudowniejszą osobę na świecie. No i co się stało? Wróciła do mistrza po roku i mistrz pyta, no czy ty dalej chcesz spotkać tą miłość? A Kamala mówi, tak. Ale wiesz, mistrzu, to już nie jest takie ważne, czy ja spotkam tą miłość, czy nie. Bo teraz już nie chodzi mi o to, żeby ktoś mnie uzupełniał i żeby ktoś mi dawał coś, czego potrzebuję. Tylko chodzi o to, że ja odkryłam, że jak ja się zaopiekowałam sama sobą, to mam w sobie tak dużo miłości i tak dużo radości i tak dużo wszystkiego, czym mogę się podzielić, że teraz to ja właściwie mogę swobodnie czekać, albo spotkam, albo nie spotkam. No i tak mistrz popatrzył, mówi, ta Kamala taka promienna, taka całkiem, całkiem. Mówi, że tak się zmieniłaś bardzo tutaj dzięki temu, że tak mądrze się o siebie zatroszczyłaś. No i tak patrzył na nią właśnie tak jak odchodziła, mówi, taka fajna kobietka. A Kamala z kolei zauważyła, że mistrz tak za nią spogląda i pomyślała sobie, że chyba jeszcze się tutaj spotkamy.
Druga rzecz, jeśli chodzi o to, w jaki sposób zostać swoją bratnią duszą, to warto jest, żebyśmy patrzyli na siebie takimi kochającymi oczami. Kiedy sobie popatrzymy na przykład na takie małe dzieci, one są po prostu takim cudem. Takim cudem, że zobaczcie, patrzymy, że na przykład zachwycamy się, nie wiem, że dziecko zrobi kubkę, o, zrobiło kubkę. <laughs> A tutaj pierwszy raz przebiegło, a postawiło pierwszy krok i wszystko właściwie, zobaczcie, wydaje nam się po prostu czymś takim niesamowitym i takim cudem. I jak to się dzieje, że w pewnym momencie z tego cudu, którym się rodzimy, zaczynamy o sobie myśleć, no taki cudak. Dlaczego tak się dzieje? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, chcę się z wami podzielić taką jedną refleksją, że niektórzy ludzie mówią, że jak się zakochujemy, to zaczynamy patrzeć na drugą osobę przez takie różowe okulary, nie? No i jak patrzymy przez te różowe okulary, no to na przykład widzę, nie wiem, że masz piękne, promienne oczy, że się cudnie uśmiechasz, u ciebie widzę na przykład, że masz taką piękną skórę, rodzaj takiego intrygującego zamyślenia i zaczynamy w tej drugiej osobie dostrzegać właśnie takie różne piękne rzeczy. Więc pogląd niektórych osób jest, że kiedy się zakochujemy, to właśnie zaczynamy patrzeć na tą drugą osobę przez różowe okulary. No a potem co się dzieje? Co? A potem zdejmujemy, nie? I mówią naukowcy, i wtedy zaczynamy widzieć tą osobę taką, jaką ona jest naprawdę. Nie? Czyli ta kubka, że to dziecko zrobiło kubkę, to już nie za dobrze w ogóle, nie? To, że akurat tutaj ma takie oczy, takie to trochę oczy też tak nie za bardzo, nie? I takie różne, albo na przykład to, że on był taki słodki i taki rozkoszny i tak leżał i tylko wpatrzony we mnie się uśmiechał. No to też już tak nie do końca teraz mi pasuje, nie? Bo jednak uważam, że jak leży, to nic nie robi i powinien w końcu wstać i coś zacząć robić, nie? A ja chciałam się z wami podzielić takim spojrzeniem, które ogromnie uważam mogłoby wnieść dużo miłości do naszego życia, że kiedy się zakochujemy, to my wtedy widzimy prawdziwą naturę tej drugiej osoby. A potem dzieje się tak, że zaczynamy, jakby pojawiają się oczekiwania i my przestajemy widzieć tą prawdziwą naturę. Przestajemy widzieć to piękno w tej drugiej osobie. I dokładnie tak samo przestajemy widzieć piękno w sobie. Że kiedy rodzimy się jako taki totalnie doskonały, przepiękny człowiek, który absolutnie zasługuje na miłość, który jest godny zaakceptowania ze wszystkimi cechami, jakie ma, To w pewnym momencie uczymy się tego od rodziny, czasami uczymy się tego na przykład w szkole od rówieśników, że to, jacy jesteśmy, to jest nie takie i pojawiają się oceny i pojawia się ten lęk przed oceną. I co jest ciekawe, zobaczcie, że wiecie, czego my się najbardziej boimy, my ludzie? Najbardziej się boimy lęku przed odrzuceniem. I jeszcze lęku przed oceną, że ktoś nas oceni, że jesteśmy nie tacy. I co się dzieje? Dzieje się coś takiego, że z tego lęku przed oceną, czy z tego lęku przed odrzuceniem zmieniamy to, czy jakby nakładamy różne nakładki, wchodzimy w różne role, zamiast pokazywać to nasze prawdziwe ja. I w rezultacie to my sami odrzucamy siebie, bo zobaczcie, że ocena innych nie będzie nas nigdy tak bardzo ranić, jeżeli ja mam w sobie takie zdrowe poczucie, że jestem w porządku taka, jaka jestem. Dopiero jak ja nie mam tego poczucia, dopiero kiedy ja na przykład o sobie myślę, że rzeczywiście ja jestem nie taka, albo nie wiem, coś jest nie tak w moim wyglądzie, to dopiero w tym momencie, kiedy ktoś mi to mówi z zewnątrz, to mnie rzeczywiście będzie ranić. Czyli warto jest, żebyśmy patrzyli na siebie kochającymi oczami. I możemy sobie, dlaczego jest warto? Możemy sobie popatrzeć i zadać sobie takie ważne pytanie, czy ja bardziej czuję się fajną, wartościową osobą, kiedy jestem krytykowana czy doceniana? Albo kiedy daję z siebie więcej i kiedy jakoś tak rzeczywiście żyję pełnią swojego potencjału i osiągam pełnię swoich możliwości. Czy wtedy, kiedy jestem kontrolowana i pilnowana, na przykład w pracy, czy wtedy, kiedy ktoś mi ufa i dostrzega we mnie wspaniałość i różne dobre cechy. Powiem wam, że ja na przykład przez bardzo długi czas myślałam o sobie, że bo jestem taką osobą dosyć wrażliwą i rzeczywiście przeżywam emocje w taki bardzo intensywny sposób i przez naprawdę bardzo długi czas myślałam, że ta moja wrażliwość to jest, wiecie, taka totalna wada. Czyli że to mi utrudnia taki zdroworozsądkowy osąd sytuacji, że w pracy to jest niekorzystne, jeżeli ja pokazuję swoje emocje. No, aż pewnego dnia, kiedy się temu zaczęłam przyglądać, właśnie tej swojej wrażliwości, no to odkryłam, że ta wrażliwość to wcale nie jest wada. Bo się zdarzyło tak, że zaczęłam pracować jako trener i coach, zaczęłam prowadzić warsztaty, zaczęłam pracować z kobietami właśnie podczas coachingu. No i okazało się, że ta wrażliwość, czyli ta zdolność do współodczuwania z drugą osobą, to jest tak naprawdę zaleta. Tylko że wcześniej tego nie widziałam w ten sposób i byłam zamknięta zupełnie na tą swoją cechę i oceniałam ją jako niewłaściwą.
Chcę wam opowiedzieć taką moją absolutnie ulubioną historię, która pokazuje, jak często patrzymy na siebie właśnie takimi oczami zupełnie pozbawionymi miłości, a wręcz odwrotnie, bardzo takimi krytycznymi. I to jest historia o takim nosiwodzie w Indiach, który każdego dnia rano, to było w zamierzchłych czasach, więc on nosił na dwór swojego pana dwa dzbany wody. Jeden dzban wody w jednej ręce, drugi dzban wody w drugiej ręce. No i pewnego dnia, to było zaskakujące, ale tak się zdarzało w Indiach, że tam dzban przemówił. No i jeden z tych dzbanów właśnie mówi do niego: wiesz, ja cię tak bardzo przepraszam, no bo ja wiem, że ja mam taką wadę, jestem pęknięty. Nosiwoda popatrzył na ten dzban i mówi: wiesz co, w ogóle mi to nie przeszkadza. No ale dzban jednak był nieugięty i jął dalej tego nosiwodę przepraszać, że ja cię bardzo przepraszam, że ja jednak wiem, że jestem pęknięty. I zaczął się porównywać z tym drugim, mówi: i ja wiem, że ja donoszę mniej wody na dwór naszego pana niż ten drugi, który jest pełnowartościowy. Nosiwoda popatrzył na niego z takim uśmiechem i z życzliwością i ciepłem i mówi: wiesz, nie wiem, czy zauważyłeś, że kwiaty tutaj tą ścieżką, po której wracamy, że kwiaty rosną tylko po jednej stronie. No, dzban zaintrygowany mówi: zauważyłem. No widzisz, bo ja wiedziałem, że ty masz to pęknięcie i dostrzegłem potencjał w tym i dlatego właśnie zasiałem kwiaty nasiona po jednej stronie ścieżki i dzięki temu, kiedy wracasz, to woda z ciebie skapuje, podlewa te kwiaty, no i potem na dwór naszego Pana nie dość, że donosimy wodę, to jeszcze donosimy, to jeszcze przynosimy te piękne kwiaty. Więc ja głęboko wierzę i do tego chcę was zainspirować, że nasze słabości i te wady, które w sobie widzimy, to są tak naprawdę mocne strony, których jeszcze nie dostrzegliśmy. I co by było, gdybyśmy spojrzeli na siebie nie w taki sposób, żeby wartościować, to jest dobre, a to jest złe, ale żeby popatrzeć, jaki jest efekt tej naszej cechy, nie? Tak jak ta wrażliwość, o której wspomniałam w moim przypadku. Jak mogę skorzystać z tego daru, w który zostałam wyposażona i jak mogę zamiast oczekiwać od siebie, że będę perfekcyjna, zobaczyć perfekcję w tym, jaka jestem naprawdę. To było tak mądre, że aż po prostu... Aż powiem wam, ale ja wcale nie skończyłam, ja na razie tylko oszołomiłam się własną mądrością. <laughs> Wiecie co? Na koniec chciałam wam opowiedzieć o takiej rzeczy, że bardzo często na warsztatach Codziennie Pewna Siebie z dziewczynami robimy takie ćwiczenie prysznic miłości. Gorąco wam polecam. To jest takie ćwiczenie, w którym jedna osoba stoi w środku, a naokoło niej stoi grupa kobiet i wypowiadamy do tej osoby, która stoi w środku, takie słowa miłości, wsparcia, życzliwości i ciepła, które chciałaby usłyszeć od innych. Czasami dziewczyny wybierają na przykład, że chcą usłyszeć masz w sobie moc, albo na przykład jesteś piękna, albo doceniam cię taką, jaka jesteś, albo na przykład jesteś silną, mądrą i piękną kobietą. I my tak wszystkie naraz mówimy jej, ona stoi w środku, ma zamknięte oczy i przyjmuje ten prysznic miłości. I wiecie co? Robi się coś takiego, że jest jakaś taka energia wtedy na tym warsztacie w powietrzu, że wszystkie tak widzimy w sobie taki właśnie, tak jak przy tym zakochaniu, właśnie taki zachwyt i takie piękno. I zawsze, słuchajcie, chociaż prowadzę te warsztaty od 5 lat, zawsze pojawia się głos jednej dziewczyny, a czasami kilku, która mówi tak, wiecie, jak my się tak będziemy sobą zachwycać, <laughs> no to wpadniemy w samozachwyt. I chciałam wam powiedzieć o dwóch takich dowodach, dlaczego miłość do siebie jest pożyteczna, ważna i dlaczego ona służy tak naprawdę nam wszystkim. Pierwsza rzecz. John Gottman, psycholog, prowadził takie badania dotyczące ryzyka rozwodu. Badał setki par i badał właściwie wszystkie mierniki, które były do zbadania, czyli zarówno notował to, co oni do siebie mówili, w jakich byli emocjach, w jakiej energii, wszystko. I co odkrył? Odkrył, że to, czy ryzyko rozwodu jest duże czy niskie, tak jak widzimy tutaj sobie mamy pary niskiego ryzyka i pary wysokiego ryzyka. Otóż, że to zależy od tego, jak bardzo pozytywny lub negatywny był partner przez większą część rozmowy. Czyli innymi słowy, im więcej było negatywności między tymi dwiema osobami, które ze sobą rozmawiały, między tymi parami, tym było większe ryzyko rozwodu. No wiecie, jak jesteście w związku i nie macie ochoty, żeby to ryzyko rozwodu było większe, no to warto o tą pozytywność zadbać najpierw w środku. Druga rzecz, dr Christiane Northrup, ona jest taką autorką bestsellerowych książek o zdrowiu kobiet, mówi, że miłość do siebie i docenianie siebie jest absolutnie podstawą naszego zdrowia. I dodaje coś takiego, że nasze serce wysyła Impuls elektromagnetyczny, który jest 60 razy większy, silniejszy niż impuls wysyłany przez nasz umysł. Czyli to oznacza, że dzięki rozbudzeniu tej miłości do siebie możemy uzdrawiać nasze ciało, możemy uzdrawiać nasze relacje i możemy czuć się wspaniałymi, szczęśliwymi osobami, które mają tak dużo miłości, że mogą się nią dzielić z innymi. Więc to, do czego chciałam Was gorąco zachęcić, wyłączmy oceny siebie, włączmy miłość i róbmy, co chcemy. Dziękuję.